Witamy bardzo serdecznie na kanale Geekosfera w naszych podcastach. Dalej wałkujemy temat Czarnego Lustra. Mamy już drugi odcinek trzeciego sezonu, czyli odcinek o tytule, oczywiście zapomniałem, <laughs> wersja próbna, trochę wstyd, ale trudno.
Wersja próbna.
W tej wersji próbnej, <laughs>
Tak bardzo lubisz ten odcinek, że nawet tytułu nie zapamiętałeś, tak?
Dokładnie tak, wyparłem go z pamięci po prostu. I jak zwykle porozmawia tutaj Bartas i Wookie.
Cześć, cześć.
No i zapraszamy. Odcinek wersja próbna, już się nauczyłem. No to jedziemy.
No to po prostu ten odcinek podcastu też będzie wersja próbna.
<laughs> Tak, to już jest ostra wersja próbna.
<laughs>
Odcinek jest generalnie nudny, jest generalnie beznadziejny. No i dziękujemy za uwagę. Dziękujemy. <laughs> Nie kończymy.
Odcinek jest spoko, może nie najlepszy, ale jakoś się go tam ogląda.
Nie zauważyłem tego.
Także słuchajcie dalej. <laughs>
Chyba inne odcinki oglądaliśmy. No ale generalnie fabuła jest
Także słuchajcie, chyba się pokłócimy po prostu teraz tutaj, także może to będzie nawet ciekawe.
no możliwe. Jest sobie koleś, taki Amerykanin, szeroka szczęka, taki cowboy.
I nawet imię ma amerykańskie Cooper.
Cooper, tak typowy cowboy po prostu. I on sobie przyjeżdża do Londynu, tak? To był...
No on generalnie poleciał w świat. On sobie zwiedza świat i już chyba ostatnim przystankiem na jego trasie był Londyn.
Leciał świat. To jak to Amerykanin, no po prostu, no to będzie tam się.
Po Londynie już miał wracać do domu.
I tam spotkał dziewuchę, wiadomo, że w Wielkiej Brytanii jak wjedziesz do pubu i powiesz, że jesteś Cooper z Ameryki, to już każda twoja. No to normalna rzecz jest, no to normalne.
No bo to działa chyba na tej samej zasadzie co w drugą stronę. Jak masz brytyjski akcent w Stanach, to też. Jakby to było w Love Actually. <laughs> Jeden z bohaterów jechał specjalnie do Stanów sobie po dziewuchę, bo jego akcent jest super.
<laughs> No może i tak.
Więc może to tak działa w dwie strony.
Może. A polski akcent gdzie działa?
W Polsce.
W Polsce działa?
I to jest właśnie przerąbane.
No ja znam takiego jednego gościa, co by ci zaprzeczył, ale okej. No dobra, i on sobie tutaj wyrywa tą panicę i stwierdza, że musi zarobić pieniądze na bilet. I znajduje sobie aplikację, praca za rogiem.
No tam był jakiś, chyba stracił te pieniądze jakoś z bankomatu. Myślał, że ma, nie ma, nie miał.
No, to będzie liczył tam pieniądze.
I no musiał jakoś skombinować kasę.
Miał aplikację, praca za rogiem i został testerem gier. No rzeczywiście, no fascynujący odcinek.
Tak, no ale oczywiście jest to Black Mirror, więc jak się domyślacie, ten tester gier nie jest taki zwykłym testerem gier, że dostał pada, na kanapce sobie siedział i grał w kolejnego Call of Duty.
No nie, bo grał
Bo grał wirtualnie, no kompletnie nowy interfejs miał przetestować, taki wszczepiany a la Matrix gdzieś w tył pnia mózgu.
wirtualnie. No okej, no. To widzieliśmy to w Matrixie.
No, widzieliśmy trochę to w Matrixie jak najbardziej.
No i wchodzi jakby do tej gry i ta gra to miał być horror i miała rejestrować podstawowe lęki użytkownika.
Znaczy trochę przyspieszyliśmy, bo na początku wszedł sobie do gry. Pierwszy test, myślał, że to jest pierwszy test, to było walenie w gofra, w sensie w świstaka.
To taka amerykańska rozrywka.
Pojawiły się na biurku dziury, pojawił się w jego głowie obraz uroczego świstaka, którego miał walić pięścią, zanim się schowa do tych dziur. Ten test zdał, pani, która go testowała, była zadowolona z wyników, więc poszedł do japońskiego szefa i tam El Jefe dał mu lepszy software.
No to jest normalne, że jak jest taka firma, to siedzi sobie szef i mówi: dawaj tam mnie tego testera, walnął gofra w łeb, walnął, dawaj go. To jest normalne, to każdy CEO tak robi.
Widocznie mało kto tam umie walić tego gofra. <laughs>
Jak Steve Jobs, jak testowali iPhony, tam rozumiem, siedział taki jeden Cooper, testował iPhone'a, mówi, przedstawił tego iPhone'a trójkę, dawaj go, dawaj go, dawaj go, przetestujemy czwórkę. Tak właśnie to działa, tak właśnie tak działa.
No tak trochę garażowo jeszcze, nie? Także no taki większy garaż miał, ale jednak to jeszcze nie był Amazon czy Microsoft, nie?
No tam widziałem ten garaż.
U swojego szczytu. Także to tam jakoś aż tak bym się nie czepiał, no.
Czy ja się czepiam?
Trochę tak.
Nawet bym nie umiał.
W każdym razie tam u tego szefa dostaje nowy software i to już jest właśnie ten wspomniany dom z lękami różnymi, gdzie mają badać jego reakcję na to. I mamy tu taki...
No i właśnie, no i to jest taki odcinek właśnie. No i mamy horror i
No mamy horror, tak, mamy horror i...
sobie oglądajcie. No, mamy horror i standardowe zagrywki, które widzieliśmy milion razy w innych filmach, czyli słuchaj, to jeszcze nie jest ten test, to już jest ten test, słuchaj, to jest cały czas wirtualna rzeczywistość, ja cię stąd wyciągnę, ja cię tutaj... Jezu, no. To wygląda tak, jakby siedzieli sobie ci twórcy Black Mirrora i stwierdzili, jeszcze nie robiliśmy odcinka o sztucznej rzeczywistości. Wzięli jakiegoś amerykańskiego scenarzystę i powiedzieli, napisz mi tutaj scenariusz o wirtualnej rzeczywistości.
Nieprawda. Charlie Brooker robił po prostu ten scenariusz sam on.
Słuchaj, Sapkowski też podobno napisał tego nowego Wiedźmina i też nie ma się czym chwalić.
No napisał, no. To prawda, ale mówię tutaj, że to sam Brooker to robił.
W sensie Charlie Brooker sam to nie imię, tylko że on sam to robił.
No i widzisz, i to jest tak, że potem mamy te kolejne, bo to jest tak trochę jak w Incepcji, nie? Że on jest w tej grze.
Tak, tylko że Incepcja była, muszę podkreślić, później.
Nie no, okej, tylko mówię,
Także ja wiem, że my jesteśmy trochę spaczeni tą Incepcją teraz. I też nie wiem, jakbym zareagował na ten odcinek, jakbym widział go po Incepcji.
dobrze to jak w Matrixie.
No ale nie, w Matrixie tak nie było
No ale też miałeś jedną rzeczywistość, tak? Wchodzisz do innej rzeczywistości.
Ale nie były tak zagnieżdżone, bo tutaj mamy no właśnie ten sam motyw, co w Incepcji, no nie ma co już wielce ukrywać, były Incepcji, było rzeczywistość w rzeczywistości w rzeczywistości. Tak, zakleszczane i w ogóle wszystko działo się 4 sekundy i koleś zszedł.
To w co drugim odcinku Star Treka było.
Nie.
<laughs>
W Star Treku chyba w ogóle nie było takich rzeczywistości, takich zagnieżdżonych, nie no.
Jak nie były? Były. Ale były takie motywy, co tam w tych holodekach się działy, co potem ktoś myślał, że to jest naprawdę i potem ktoś przychodził zawsze i słuchaj, uwierz mi, to musisz zrobić to, bo to nie jest ten...
Ale jak najbardziej, to się zdarza. Natomiast nie takie zagnieżdżone, nie?
No takie zagnieżdżone może aż tak bardzo nie, ale tutaj właśnie ja tu nie czułem żadnego powiewu świeżości, nie czułem. To po prostu oglądałem ten odcinek i mówię, no kurczę, co ja mam z niego wyciągnąć, że co, że nie grać w gry?
Znaczy teraz po powiewu świeżości, Incepcja nas to mówię, trochę zepsuła. Jak pierwszy raz oglądałem, dla mnie był ogromny powiew świeżości. Teraz po Incepcji już wygląda to trochę inaczej. Tak jak mówisz, już gdzieś się pojawił podobny motyw. Natomiast no, może teraz robi mniejsze wrażenie. Może to jest różnica tego odcinka, że on już w naszych czasach teraz, po tych ilu, 9 latach? 8?
Zestarzał się.
Tak, nie robi już takiego wrażenia po prostu.
No to pierwszy raz taki mam przypadek w Black Mirrorze.
Tak, może to jest ten problem, że teraz faktycznie, jakbym go teraz pierwszy raz oglądał, to pewnie bym ci przyznał mega rację, że on jest wtórny.
Znaczy, no taki w porównaniu do poprzednich odcinków, gdzie mieliśmy jakieś mniej lub bardziej błyskotliwe spojrzenie na społeczeństwo, no tutaj tego nie masz. No koleś wchodzi do gry.
Znaczy, to tutaj są takie bardzo subtelne znowu. Nie, tak jak w pierwszym odcinku trzeciego sezonu miałeś bardzo mocno w twarz pokazany problem ludzkości, bezczelnie, to tutaj jest chyba za bardzo subtelnie, bo jedyne, co mi przychodzi do głowy, to dwie rzeczy.
Bezczelnie.
No takie kochajmy się, znaczy spieszmy się kochać, bo możemy stracić szansę, tak, bo Cooper chciał wrócić do mamy, która do niego wydzwaniała, zresztą ten telefon od matki spowodował jego śmierć w zasadzie, bo tam było jakieś spięcie na synapsach i no zszedł chłopak. Tutaj jest taka, nawet trzy problemy, o, bo tak, bo nie wiem, czy kojarzysz ten motyw, No, urządzenie miał wyłączyć.
O kurczę, to zaraz tu się rozkręcimy.
On telefon miał wyłączyć i powiedział, że wyłączył, ale on chciał szpiegować dla tej Sony, dla swojej laski.
No miał. No tak. Co też było dziwne. To jest też jakieś takie uproszczenie scenariuszowe.
Tak. Dobrze, uproszczenie scenariuszowe, no ale to był jego motyw.
No dobra, ale poderwał laskę i akurat laska, słuchaj, bo ja bym chciał tam poszpiegować.
Jakbyś tam sprawdził, tak, nikt nie wie, co tam się dzieje, to byś tam poszpiegował se trochę. No on się zgodził, może też na kasę, no poszedł. No, może ta firma, dla której pracowała Sonia, zaproponowała mu dodatkowe baksy, no to poszedł na to.
No okej, ale zbieg okoliczności to jest taki konkretny.
W każdym razie, bo może to nie był zbieg okoliczności do końca, no ciężko powiedzieć.
No dobra, no okej.
W każdym razie miał wyłączyć telefon, powiedział, że to zrobił, ale soft, który miał zainstalowany, spowodował, że tylko pozornie był wyłączony. I zadzwonił telefon, właśnie matka zadzwoniła do niego na początku tego testu, co spowodowało sprzężenie z tym sprzętem podpiętym do jego pnia mózgu i no finał jest taki, że po 4 sekundach chłopak zszedł i wszystko, co widzieliśmy na ekranie przez kolejne pół godziny chyba, to działo się w rzeczywistości przez 4 sekundy dzwonienia tego telefonu. I teraz tutaj właśnie ten, po pierwsze, spieszmy się kochać ludzi, to jest jedno. Drugie takie, to kłamstwo znowu. Chciał wyszpiegować i sam sobie spowodował w zasadzie ten problem, nie? Że gdyby faktycznie posłuchał i wyłączył ten telefon, by żył.
No okej.
No i trzecie to jest chciwość i takie sukces po trupach korporacji.
No to jest jedyne, co ja wyniosłem z tego odcinka, prawdę mówiąc.
No.
Czyli właśnie takie bezduszność w pędzie do nowych technologii, takie nawet, tam się nikt nie przejął nawet, że ten Cooper zmarł. To po prostu zmarł, to zmarł, weźcie go tam zakopcie koło tych trzech innych w ogródku i po sprawie takie właśnie już cyniczne podejście na dość wysokim poziomie.
Tak. Dokładnie.
Natomiast no właśnie ja mam spory problem z tym odcinkiem, bo on właśnie jest taki, no nijaki taki.
No mówię, no on się chyba zestarzał po prostu.
No,
Wydaje mi się, że się zestarzał. I on się tak też zaczyna bardzo niepozornie.
widzisz, no.
On się zaczyna tak, no chyba najbardziej niewinnie ze wszystkich odcinków. Po prostu sobie Cooper startuje i są takie właśnie przebitki z jego podróży.
Czekaj, bo tak myślę. Nie no, wiesz,
Poznaje tą dziewuchę. To tak dobre 15 minut trwa, że nic się nie dzieje.
cała twoja historia to też się zaczęła od tego, że koleś był na
Ale to tam trwało 3 minuty i już mamy od razu
rozmowie. No, 3 minuty.
kapunkt, nie?
Biały niedźwiedź się niepozornie zaczął. No kobieta się obudziła.
No ale Biały Niedźwiedź, wiedziałeś, że coś jest nie tak od razu.
Od razu, od razu.
Od razu, nie? Czułeś ten niepokój tej Wiktorii, jeżeli dobrze pamiętam.
No dobra, a White Christmas? Już to się zaczęło, tam siedzieli sobie w tym chacie, tam sobie jajecznicę robili.
No ale właśnie siedzieli już w jakiejś chacie, gdzieś w szczerym polu jest zimno, no to już wiesz, że coś jest nie tak.
No i...
A tu koleś wyjechał z plecakiem w świat, no i jest zadowolony z tego, że sobie zwiedza.
No dobrze, no dobrze, dobrze.
Wiesz, o co mi chodzi.
No zaczął się niepozornie i tak się skończył.
No skończył się dosyć tak smutno, nie?
Po prostu ja mam czasami takie wrażenie, że przy produkcjach amerykańskich, ja wiem, że ja teraz się czepiam, że to Amerykanie przejęli i trochę też na ten odcinek najeżdżam pewnie mocniej niż na to zasłużył. Ale ja mam wrażenie, że często jest tak, że Amerykanie, tak jak w poprzednim sezonach mówiliśmy, ty wspomniałeś, że Anglicy nauczcie się, że sezon może mieć więcej odcinków niż 3. Takie zdanie w pewnym podcaście rzuciłeś. Natomiast tu jest drugi problem. Druga strona tego medalu i Amerykanie mają misję życiową, żeby zrobić tych odcinków więcej. I czasami to wychodzi tak, że coś bym tam chciał, jakiś pomysł mam, no to taka, dla mnie to jest taka zapchaj dziura, taki zapychacz. Bo ten odcinek, o ile poprzedni odcinek, no o White Christmas to już nawet nie mówię. Poprzednie odcinki rzeczywiście ostrzegały przed czymś. To były dość takie, pokazywały tą dystopię. Tu tego nie mamy. Tutaj, no koleś, no dobra, koleś ginie, mamy tą brutalność korporacji, ale generalnie rzecz biorąc, to jakby ten odcinek się nazywał Czarne Lustro, tylko to był odcinek House of Cards i kogoś tam Francis Underwood by wsadził do piwnicy i mu podłączył coś i by się bawił już wirtualną technologią, to ja bym nie widział różnicy.
To ja widzisz, mam taki problem z następnym odcinkiem, że ja bym tam jakbym wyciął czarne lustro, to bym nie widział różnicy.
No to słuchaj.
Byłby po prostu taki sobie film, thrillerek i całkiem działa.
Ale nie spoileruj, co będzie za tydzień.
Także nie chcę o tym spoilerować. Tutaj jednak no jest trochę sci-fi'a, ale faktycznie przekaz jest tutaj najsłabszy chyba do tej pory.
Bo tego z tym sci-fiem i z tą dystopią to tak samo jak myśmy o świni, bo musi być w każdym odcinku.
Tak.
Więc tutaj muszę tutaj zaznaczyć. I tam już w ogóle nie było sci-fi'a. Znaczy takiego nie było w ogóle, ale mieliśmy taką strukturę tego społeczeństwa, to jak ludzie, jak społeczeństwo pragnie to obejrzeć, podejście do sztuki.
O świni nie było sci-fi'a też. Tak. Mhm.
Były jakieś takie problemy poruszone. No ja tu nie widzę tego przekazu,
No mocniejszy przekaz, no. Przekaz jest tutaj wyjątkowo słaby, co trzeba przyznać.
no koleś, no gra w grę. Ja rozumiem, że to się fajnie pewnie ogląda, no bo jest horror, nie wiemy, czy to już jest ta warstwa, czy on już wyszedł, bo tam jest jeszcze w tym pewnym momencie, że on wraca, nie, do domu i się okazuje, że to jest kolejny poziom incepcji.
Do domu, tak. Tak.
No i dobra, ja sobie zdaję sprawę z tego, że pewnie scenariuszowo to jest fajne, bo sobie piszesz, a to jeszcze będzie jeden poziom, tutaj ich zaskoczę, no ale to ma być czarne lustro, tak?
Mhm.
No tutaj, no mówię, no tutaj generalnie no mi czegoś brakuje.
Rozumiem.
Tu mi czegoś brakuje i no nie byłem zachwycony tym odcinkiem.
No to ja zachwytu też tutaj nie czułem.
Natomiast widzisz, pogadamy sobie za tydzień o następnym odcinku, bo tam bardziej czułem czarne lustro.
Ale to pogadamy. To <laughs> nie odpuszczę.
Pogadamy. Tutaj nie wchodźmy w temat następnego odcinka, także nie ma co.
Natomiast tutaj właśnie jest ten motyw, no bo tak, wracamy do Wielkiej Brytanii w ogóle, nie? Bo jakby
To w następnym odcinku. A tutaj też.
tutaj. Wracamy do Wielkiej Brytanii. Można by się spodziewać, że gdzieś robi to ten twórca, że ten klimat, gęsty klimat, gdzieś się on tutaj pojawi. No i tutaj w zasadzie,
No tutaj była zabawa tą konwencją, tak jak mówię, i ona się, wydaje mi się, że po prostu zestarzała.
no okej, ale
A tak dziękujemy Nolanowi, że popsuł nam po prostu ten odcinek, bo co tu dużo mówić, Nolan i Incepcja zrobiła swoje.
Krzysiu, ty to jak nabroisz, ale kwestia jest też taka, że postawili na horror, no bo to jest bardzo horrorowate.
Tak, to jest bardzo horrorowate.
I gdzieś w tym wszystkim, no bo on w tym horrorze cały czas do tej matki ciągnie, nie? Tam jego najskrytsze lęki są pokazywane, że on tęskni za tą matką, że on w tym domu i że ta matka, ten motyw się cały czas tam przewija.
Tak. No bo dzwoniła matka w momencie, kiedy to wszystko się dzieje. Bo to, pamiętasz, zakładają mu to ustrojstwo na twarz, widzi, że matka dzwoni, on zobaczył to, że dzwoni i mu się włączyło.
No. No.
I to wszystko, to co widzimy, trwa 4 sekundy w czasie, jak ten telefon dzwoni, nie?
No ja rozumiem. Ja rozumiem, ale też jak...
Więc podświadomie wszystko musi być związane z matką tam, no bo w ciągu tych 4 sekund w jego łbie jest ta matka mocno.
To ja to inaczej odebrałem. Ja to odebrałem tak, że ta maszyna ta gra ma bazować na twoich lękach. I on się bał, że nie zdąży odwiedzić matki.
Znaczy, wiesz to, nie wiemy, na czym miała polegać gra.
A nie mówili, że właśnie, że ma być horror i że...
Nie, ale to już było w którejś zawarstwie.
Aha!
Bo to trwało tylko 4 sekundy. Oni założyli mu to, zobaczyli, że się spina i mu to zdjęli.
No, no. No, no, no.
Tam nawet nie zaczęli testów, tak naprawdę. Wszystko się działo w jego głowie i niekoniecznie według ich schematu.
Mhm. Mhm.
To wszystko się spowodowało to spięcie tego ustrojstwa z jego łbem.
Okej, dobra.
Nie?
No dobra.
To, co ty mówisz, to się działo w którymś tam drugiej warstwie, jakby.
W Incepcji tam.
Tak, tak.
No to okej.
Dlatego tutaj to scenariuszowo, mówię, mi się jeszcze jakoś klei, ale przyznaję, że już nie robi takiego wrażenia. No.
No dobra, aktorsko? Dał radę ten syn Kurta Russella?
Syn Kurta Russella, Wyatt Russell, no było okej, no tutaj...
Nie, dla mnie był za amerykański.
No on chyba miał być taki amerykański.
No, taki Kapitan Ameryka.
To miał być taki Amerykan... Taki Kapitan Ameryka, którego grał swoją drogą. Tak, tak.
I po prostu, nie wiem, no ja tu ode mnie zachwytu nie usłyszycie na temat tego odcinka.
Ode mnie zachwytu też nie usłyszycie, aczkolwiek będę bardziej chyba pozytywnie go oceniał niż Bartas.
Nie? Pewnie będziesz łagodniejszy niż ja. Natomiast mówię, tutaj i ta jego amerykańskość, to ten cały motyw z tym, jak potem w tym jego głowie ta laska. Nawet ciężko jest w ogóle omawiać ten odcinek, bo to wszystko jest jedna incepcja na następnej incepcji i teraz omawiaj. Jak generalnie, jak on zmarł w ciągu 4 sekund, to gdyby nam nie pokazali, co się działo w jego głowie, to odcinek by się skończył po 15 minutach.
Tak, tak.
No i Gdzieś tam mi to haczy. No chyba nie będziemy przedłużać, co?
No, chyba nie ma co przedłużać. Powiem tylko jedno.
Czy chcesz coś jeszcze powiedzieć?
Tak, mogę jedną rzecz powiedzieć. Jest świetne nawiązanie do Indiana Jonesa. Gdzieś tam w którejś tej zagnieżdżonej incepcji on udaje, że wyrywa serce i wykrzyczy Kalima! Jak w drugiej części Indiana Jonesa. Jeszcze tego dobrego Indiana Jonesa.
A to w sumie ciekawe jak prawa autorskie.
Nie mówisz, że do Kalima ktoś ma prawa autorskie?
Nie wiem.
Zresztą ja nie wiem, czy ta dziewczyna, ta Sonia też go nie porównywała do Indiana Jonesa trochę tam gdzieś.
Było coś, że podróżuje jak Indiana Jones.
Także tutaj ktoś, takie Indiana Jonesowe rzeczy tutaj były wplecione.
Jezu, i teraz mi przypomniałeś, że o panu samochodziku mi przypomniałeś.
Ty masz swoją traumę, ja mam swoją, ja widziałem Indiana Jonesa 5.
<laughs> Ja widzę...
Też nie jest mi z tym dobrze, także wiesz.
Tutaj jakby ktoś się zastanawiał, o co nam chodzi, to odsyłamy do odcinka na czasie, bo tam poruszyliśmy te tematy.
Tak.
Natomiast...
Rany są świeże.
Okej, dobra, no czyli dobra, no odcinek był, bo był. Dużo nie można o nim opowiedzieć. To o legendarnym odcinku o świni więcej udało się powiedzieć. I myślę, że na dzisiaj będziemy kończyć. Tradycyjnie zapraszamy na nasze socjale, zapraszamy do postawienia nam kawy. No cóż, do usłyszenia.
Trzymajcie się.
Hej.